Fernando Santos zwolniony. PZPN zmienia selekcjonera po sromotnej porażce naszej kadry w Tiranie. Spotkanie w Albanii przelało czarę goryczy. Kibice byli wściekli na to, jak zaprezentowali się nasi piłkarze.
Niektóre graczy na pewno trzeba wymienić. No, są już tacy, którzy grają w tej reprezentacji. No, myślę, że po prostu powinni już ustąpić miejsca młodym, tym bardziej, że nasza młodsza kadra jednak ma większe sukcesy.
Powoływanie w ogóle takich już starszych, wiekowych zawodników. Niby mają doświadczenie, ale nie przekłada się to na grę zdecydowanie.
Trener odchodzi w niesławie, a w grze są też gigantyczne pieniądze. Jak pisały media, w rozwiązanym właśnie kontrakcie Portugalczyk miał zagwarantować sobie świetne warunki. Miesięcznie na jego konto mogło wpływać nawet 700 tysięcy złotych. PZPN i były już trener biało-czerwonych zdecydowali się rozwiązać tę umowę za porozumieniem stron, a to dość ważny szczegół. Dlaczego? W innym wypadku bowiem PZPN musiałby prawdopodobnie zapłacić blisko 1,5 miliona złotych kary. Były piłkarz Radosław Majdan w rozmowie z Przeglądem Sportowym krytykuje Fernando Santosa i mówi, czego brakowało mu dotychczas w naszej kadrze.
Mam wrażenie, że jak nasi piłkarze przyjeżdżają na zgrupowanie reprezentacji, to każdy z nich jest zainteresowany swoją karierą, swoim udziale w tym zgrupowaniu, czy żeby on się jakoś w tym momencie zaznaczył, a za mało tam jest wspólnego mianownika, jakim jest drużyna i bezwzględnie tego mi brakuje. Drużyny.
Po pożegnaniu Santosa trzeba wybrać nowego trenera. Prezes Kulesza nie ma na to jednak dużo czasu, bo już 12 października Polska gra mecz z Wyspami Owczymi.